Witaj świecie. Dzień dobry, przyjacielu. Przychodzę do Ciebie dziś przy ognisku. Zapraszam Cię na tą medytację. Żyj miłością. Żyj światłem. Podczas dzisiejszej medytacji dowiemy, co się dzieje z nami, gdy żyjemy miłością. Usiądź wygodnie przy ognisku. Upewnij się, że wszystko jest w porządku, że jesteś zaopiekowany, że przy Tobie jest Bóg, który opiekuje się każdego dnia. Pozwól sobie na pełnię Jego obecności. Pomyśl, jest tu tyle piękna, tyle przestrzeni do odczuwania, dotykania, uleczenia. Pomyśl sobie słowo kocham Cię. To jedno z najbardziej emocjonalnych wyrażeń, jakie możemy wyrazić swoim językiem. Żyję miłością jest rzadziej używane. A przecież życie miłością to esencja tego, kim jesteś naprawdę. Jesteś czystą świadomością, kreatywnością, duchem i miłością. Kiedy doświadczasz miłości, doświadczasz siebie, doświadczasz piękna, które jest wewnątrz ciebie. Zamknij oczy, weź głęboki wdech i powoli, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Poczuj, jak twój oddech staje się spokojny, a ciało zaczyna odpoczywać. Z każdym wdechem poczuj, jak do wnętrza twojego ciała wpływa energia miłości. A z każdym wydechem w twojej przestrzeni pozostaje wdzięczność.
Poczuj, jak miłość wypełnia każdą komórkę Twojego ciała. Poczuj ją w sercu, w dłoniach, w stopach. Poczuj w każdej komórce. Oddech przynosi Ci coraz większe poczucie miłości. Miłości do siebie, miłości do innych, do świata. Teraz sobie wyobraź, że ta miłość zaczyna promieniować na zewnątrz. Stajesz się światłem, które rozświetla wszystko wokół. Poczuj, jak miłość przepływa przez Twoje ciało, przez Twoje myśli, przez Twoje słowa, przez Twoje czyny, przez Twoje gesty, przez każde spojrzenie. Każda myśl wypełnia się miłością. Pozwól, by ta miłość prowadziła Cię w każdej chwili życia. Wiesz, że kiedy żyjesz miłością, wszystko staje się dobre. Zatrzymaj się w tej ciszy i poczuj tę miłość, którą jesteś. Poczuj ją w pełni w swoim sercu. Poczuj ją w swojej duszy. Poczuj ją w swoim ciele. Z każdą chwilą wypełniaj się coraz bardziej, głębiej. Jesteś miłością. Jesteś cudem. Kiedy poczujesz, że jesteś gotów, powoli wróć tu i teraz. Otwórz oczy i weź z sobą tą miłość do Twojego codziennego życia. Mam nadzieję, że ta medytacja pomoże Tobie poczuć się bezpiecznym i kochanym przez siebie, doświadczyć miłości w pełni. Niech się darzy. Pozwól sobie na to.